Nie, trudno jest być księdzem w Polsce. Trudno w tym sensie właśnie tej takiej bariery między nami duchownymi, zresztą niepotrzebnie zupełnie rysowanej, a tak zwanymi wiernymi. Chociaż co do zasady wszyscy jesteśmy wierni, tylko jedni są wierni świeccy, a drudzy są wierni duchowni. I ja mogę zabawną anegdotę powiedzieć, ja często chodzę w sutannie, jeżdżę samochodem w sutannie, wchodzę w sutannie, na przykład na stację benzynową i bywa tak, że obsługa stacji benzynowej jest potwornie zdziwiona, że ja do nich mówię normalnym ludzkim językiem, a nie poproszę benzynę. I rzeczywiście, że ksiądz może mówić ludzkim językiem. Ja nie ukrywam nigdy, że jestem księdzem, bo to jest moja tożsamość, jestem z tym bardzo sklejony, związany i mam dużą łatwość w byciu księdzem i czuję się dobrze w tym byciu księdzem.
A ludzie zmieniają sposób mówienia, gdy spotykają księdza?
To też się bardzo zmienia. Najlepiej to wygląda, jak się idzie na jakąś imprezę. Na przykład ślub albo jakąś inną imprezę, więc początkowo towarzystwo sztywnieje. I są takie bardzo takie poprawne wypowiedzi. Później w ramach spożywanego alkoholu zaczynają być takie pseudofilozoficzne wypowiedzi. Takie pseudofilozoficzne, trochę polityczne, trochę takie...
Czyli skoro jest ksiądz, trzeba pofilozofować, rozumiem.
Tak. Pofilozofować, pozaczepiać też.
Zaczepki czego dotyczą najczęściej?
Och, tych wszystkich takich najbardziej podstawowych spraw, czyli klasyka. Antykoncepcja, pedofilia, no te takie to najbardziej dotykają. I później taki najtrudniejszy moment, kiedy się już trzeba salwować ucieczką, to jest ten moment, kiedy się do ciebie przylepiają i mówią: słuchaj, ty jesteś taki w porządku ksiądz, mogę ci mówić na ty? No możesz, no. Ale wiesz co, ja do kościoła nie chodzę, ale Bozie kocham, kocham Bozie. I wtedy już jest, jak już zaczynają się takie pseudo podpite spowiedzi, to trzeba się salwować ucieczką, bo z tego nic nigdy dobrego nie wynika. To jest ciekawe. Ludzie mają jakąś potrzebę bycia blisko z księdzem, rozmawiania i mam nadzieję, że nie tylko w pijanym widzie.
Wiem, że ksiądz, kiedy poczuł powołanie, wcale nie było tak łatwo księdzu zostać księdzem.
Och, to bardzo odległe czasy. Nie do końca chciałbym do nich wracać, w tym sensie, że nie chcę się pastwić nad tamtą sytuacją, żeby nie wyjść na jakiegoś frustrata. Miano obawy co do mojego wzroku głównie, no przynajmniej o tym mi mówiono i to był zawsze główny problem, czy go święcić, czy go nie święcić, czy on się będzie nadawał, czy się nie będzie nadawał, czy będzie ośmieszeniem kapłaństwa, czy nie będzie ośmieszeniem kapłaństwa, no ale jakoś udało się mnie wyświęcić.
Przepraszam, czy ja dobrze rozumiem? Słaby wzrok mógł ośmieszyć kapłaństwo?
No tak, bo ja miałem ksywę w seminarium skaner, ponieważ niezwykle blisko czytam. I rzeczywiście w pierwszym odruchu, kiedy ksiądz przychodzi do ambony i bardzo blisko trzyma tą księgę, no może to Ja to już próbuję rozumieć tych, którzy mieli wątpliwości. Może mogło to wywoływać jakieś zapytania, czy nie będzie to jakoś ośmieszało, nie wiem, godności liturgii, czegokolwiek.
Ale faktycznie ja nie zauważyłam, nie znam, może nie spotkałam, powiedzmy, księdza inwalidy na wózku. Czy to, myśli ksiądz, jest jakaś przeszkoda? Jeśli jest powołanie?
Myślę, że to się bardzo zmienia. Ja musiałbym to sprawdzić, ale pamiętam taki obrazek, że Jan Paweł II wyświęca właśnie chłopaka na wózku. Prawdopodobnie on w międzyczasie stał się niepełnosprawnym. Nie ma jakby formalnie, z tego co wiem, czy kanonicznie nie ma takich przeszkód, a zresztą uważam, że byłby to piękny znak.
Ale myśli ksiądz, że do seminarium, gdyby zgłosił się młody człowiek, powiedzmy na wózku inwalidzkim, zostałby przyjęty, czy to byłaby przeszkoda, skoro księdza okulary, słaby wzrok zaledwie był przeszkodą?
Ja myślę tak, że to się bardzo zmienia, że ta nieufność wobec osób jakoś dotkniętych fizycznie ma korzenie gdzieś z bardzo dawnych czasów. Chociaż kiedy już byłem księdzem, pamiętam, zadzwonił do mnie ksiądz arcybiskup ówczesny i zapytał się mnie: Janie, ksiądz arcybiskup Gocłowski, Janie, zgłosił się do mnie chłopak bardzo porządny, który jest na wózku. Jak myślisz, przyjąć go do seminarium? Więc powiedziałem mu tylko i wyłącznie tyle. Mówię: księże arcybiskupie, uważam, że należałoby go przyjąć, ewentualnie dostosować tam seminarium trochę do jego potrzeb, ale dokładnie takie same wymagania jak wobec innych stosować i można by go usunąć czy nie wyświęcić za wszystko, z wyjątkiem niepełnosprawności. Czego przyjęto, czego nie przyjęto, tego nie wiem. Ale to, że ksiądz arcybiskup zapytał, to już był pewien znak zmiany.
Czytałam niejedną odważną, niespodziewaną wypowiedź księdza. Ta, która wywołała na przykład sporo zamieszania, to obrona Jurka Owsiaka i takie sławne już zdanie, że za Owsiakiem poszedłby ksiądz do piekła. <laughs>
Mój ty smutku, to jest takie uproszczenie. Przecież dokładnie wszyscy wiedzą, ja już nie mam siły prostować tej mojej wypowiedzi na jakimś zupełnie niewinnym blogu. Oczywiście, jeżeli nie jesteśmy w stanie chwycić takiej delikatnej metafory, że mówiąc o piekle, przecież nie życzę ani panu Owsiakowi, ani sobie tym bardziej potępienia wiecznego. Życzę jemu i sobie szczególnie zbawienia. A mówiąc o piekle, na tle kominka zresztą, myślałem właśnie o piekle, którym są w stanie zgotować inni ludzie, chociażby przez hejty w internecie. I dziwię się takiej fali agresji, takiej fali niechęci. Ja znowu merytorycznie mogę się zgadzać, mogę się nie zgadzać z panem Jurkiem Owsiakiem w wielu rzeczach, ale jeżeli komuś nie udowodniono, że jest nieuczciwy, to należy założyć, że jest uczciwy. I moja Zdecydowana wypowiedź wypływała stąd, że ja również jestem szefem organizacji pozarządowej i tego typu wypowiedzi podważające zaufanie w okresie rozliczania się z 1% uderzają w cały sektor tych niepublicznych organizacji pozarządowych.
Ksiądz też często podkreśla, co jest bardzo charakterystyczne, że dobre serce należy się każdemu człowiekowi, niezależnie od tego, czy jest chrześcijaninem, muzułmaninem, ateistą, a nawet, nie daj Boże, byłym partyjnym komunistą.
Oczywiście, no przecież na tym polega nasza posługa, na tym polega nasza praca, żeby słuchając choćby papieża Franciszka, wychodzić po tych najbardziej zgubionych. Proszę zwrócić, ja bardzo lubię tą ewangeliczną taką wizję, kiedy Chrystus zostawia 99 owiec, bo im ufa, bo są ukształtowane i idzie za jedną zgubioną. Czyli te jak gdyby zostawia w niebezpieczeństwie i ma na tyle odwagi, żeby pójść za tą zgubioną gdzieś w krzaki. I dlatego my chodźmy w krzaki, tak jak mówi papież Franciszek, przewietrzmy nasze duszne zakrystie, nie bójmy się łamać także takich konwenansów kościelnych wypowiedzi, żebyśmy się tak po kościelnemu z głęboką troską nie pochylali albo ubogacali się nawzajem, żebyśmy po prostu mówili ludzkim, sprawnym, komunikatywnym językiem.
Ubogacali się. Ksiądz może musiał nauczyć się takiego zwykłego języka, także w posłudze kapłańskiej, kiedy pracował w szkole zawodowej z młodymi ludźmi bardzo trudnymi, czy tak, czy niekoniecznie?
Myślę, że nie. Myślę, że mój dom pozwolił mi, tak, że tak powiem, nie skapłanieć w tym złym sensie. Czyli nie nauczyć się takiej nowomowy, bo oni mnie zawsze bardzo pilnowali. Mówi, przestań gadać takim kaznodziejskim tonem. Najważniejsze, nie dać się wcisnąć w formę. Trzeba być wiernym, trzeba być uczciwym, trzeba być posłusznym, tak jak pani powiedziała. Trzeba unikać takich zbyt mocnych sądów, niepopartych argumentami. I myślę, że tego też mnie nauczyła trochę moja choroba. Dawniej byłem bardziej ostry, teraz jestem łagodniejszy, ale trzeba być sobą. Ja na przykład w kościele czuję się niezwykle wolny.
Gdy są księża, którzy wypowiadają się językiem prostym, codziennym, to wzbudzają pewne zdziwienie. Jednak to jest trochę niepokojące. To, że tak zaskakuje ksiądz, który potrafi powiedzieć, że każdemu człowiekowi, niezależnie od wyznania, należy się szacunek.
To pokazuje, że myśmy się schowali w jakiejś niszy, w jakimś zamknięciu, że Że nasze słowa właśnie przestają nieść to, co nieść powinny, a to, że kogoś dziwi, że niewierzący czy ateiści mogą się zbawić, to znaczy, że nie zna katolickiej nauki. Bo to przecież nie moja jest, to nie mój wymysł, to nie mój wspaniały umysł to wymyślił, tylko święty Tomasz z Akwinu w głębokim średniowieczu powiedział, jeżeli ktoś żyje zgodnie z własnym sumieniem i nie miał możliwości poznania Chrystusa i tego sumienia nie łamie, to zbawi się na poziomie wierności tego sumienia, temu sumieniu.
Bo jest po prostu dobrym człowiekiem.
Bo jest po prostu dobrym człowiekiem. Tak, mówiąc w wielkim skrócie.
Księdza patron w pewnym sensie, błogosławiony ksiądz Popiełuszko, też był odważny. Dlaczego właśnie do księdza Popiełuszki ksiądz modlił się i prosił o pomoc i taki efekt przedziwny ta pomoc przyniosła, podwójny zresztą.
Otóż każdy z nas ma w życiu jakieś swoje kompleksy, jakieś swoje lęki, jakieś swoje strachy. I ja oczywiście też je mam i miałem, pewnie mam w coraz mniejszym stopniu. I był taki trudny dla mnie czas, kiedy mój Kościół, który kocham, mój Kościół mnie trochę męczył. Znaczy męczył w tym sensie, chciałbyś powiedzieć w tym współczesnym językiem, mobbował. No i ja nie wiem, dlaczego się tego strasznie bałem. Nie wiem, dlaczego był taki moment, że ja się strasznie bałem biskupów, właśnie tego, właśnie jak to mówią młodzi ludzie, wkręcają sobie w filmie, że gdzieś mnie przeniosą, że coś ze mną zrobią, że nie wiem. I kiedy byłem taki sparaliżowany tym lękiem, to przypomniałem sobie zdanie właśnie księdza Popiełuszki, który mówił, że najbardziej paraliżujący w sensie moralnym bywa lęk. Proszę zobaczyć, wszyscy, którzy uczestniczyli w zbrodniach komunistycznych czy faszystowskich, w tych machinach, gdzieś w środku byli sparaliżowani lękiem o siebie. I tutaj rzeczywiście modliłem się, mówię, Jerzy, wyzwól mnie z tego strachu. Bo ja byłem przerażony wizją własnego sumienia, które może być spętane strachem. Że mogę popełnić w sumieniu jakiś błąd tylko dlatego, bo się boję. Nagle przyszła choroba i przewartościowała cały mój świat. I powiedziałem, no Jerzy, nie z takiej grubej rury.
<laughs> Ale jak takiego patrona ksiądz poszukał odważnego, no to <laughs> można było się spodziewać.
Mówię, a teraz się śmieję, a teraz mnie z tego wyciągaj.
No i wyciąga, wygląda na to.
Wygląda, że wyciąga. No. Mediana przeżycia 14 miesięcy, a ja Bogu dzięki już tutaj na tej ziemi jakoś się włóczę od rozpoznania 21, najdalej opisane przypadki 32 miesiące, a nie wygląda raczej na gościa, który za kilka miesięcy miałby się przewinąć.
Pojawił się ten glejak i pojawiło się wyzwanie i oto ksiądz odnajduje w sobie odwagę, siłę. Może być dobry efekt czegoś złego, bo choroba nie jest niczym dobrym.
Czy może być czymś dobrym?
Ja jeszcze nie chcę dawać takich kategorycznych odpowiedzi, bo chorowanie to jest proces. I mówiąc tak, używając takiej nowomowy znowu psychologicznej, ja cały czas jestem w procesie. I to zaczyna być coraz bardziej ciekawe. Do czego to mnie doprowadzi? Jest zakręt, kolejny zakręt i jakaś prosta. A potem zakręt, zła informacja, jakieś rozwiązanie. Dobra informacja, znowu prosta. Miało już nie być tej wiosny, a proszę spojrzeć, jakie piękne sopockie, jaka piękna sopocka wiosna, która nas zaprasza do uśmiechu. Wciągam ją bardzo głęboko i czuję się niezwykle szczęśliwy.
Można zapomnieć o tym, że ma się w głowie coś tak okropnego.
Ja zapominam. Ja zapominam, bo gdybym o tym myślał non-stop, to bym to zwariował.
Paradoksem może się wydawać też to, że ksiądz już wcześniej, zanim zachorował, pracował w hospicjum, założył hospicjum, spotykał się z cierpieniem, spotykał się z ludźmi chorymi, towarzyszył śmierci osób bardzo ciężko chorych,
Ja nie wiem, czy to jest paradoks. W końcu ten mój glejak to nie mój pierwszy nowotwór.
bo ksiądz miał wcześniej nowotwora nerek.
Nerki jednej.
Nerki.
Ale wyleczony pięknie, cudownie, żadnej wznowy nie ma, już minęło prawie 5 lat, więc można uznać, że jestem wyleczony z tego nowotworu nerki. I to jest zupełnie nowy. To nie jest takie częste, że mieć dwa nowotwory w jednym strzale, że nie w jednym strzale, tylko w jednym życiu.
W jednym życiu.
W jednym życiu. Może to ja mam jakiś błąd genetyczny, to też jest możliwe. Też to trzeba
A może ksiądz jak ten Hiob ma nieść pewne ciężary?
jakoś założyć. Od razu z takiej grubej rury, że gdzie mi do Hioba, ja przecież jestem sybarytą tak naprawdę i bardzo jest we mnie mało hiobowatości.
Ale w czym się przejawia ten sybarytyzm? Księdza Kościół to Kościół ubogi.
Ja pochodzę ze środowiska, któremu nigdy specjalnie na pieniądzach nie zależało. W tym sensie, że nie cierpieliśmy ani biedy, ani jakoś specjalnie nie opływaliśmy w luksusy i zupełnie gdzie indziej były postawione priorytety. Zatem kapłaństwo na pewno nie było dla mnie ani drogą do kariery, ani drogą do sukcesu, ani podwyższenia statusu społecznego. Wręcz przeciwnie, nawet dla moich najbliższych wydawało się początkowo, że to jest kompletna degrengolada. Załamywali się, mówią, Boże, nasze dziecko żebrakiem całe życie. Tak, my duchowni jesteśmy żebrakami, żyjemy z tego, co nam państwo dadzą. I byleby to było transparentne, byleby to było uczciwe, byleby to było skromne. Popatrzmy na papieża Franciszka, który tutaj, no, zwłaszcza dla nas, myślę, że w Polsce, gdzie jeszcze ten status taki społeczny i materialny księdza, zwłaszcza w niektórych regionach jest przesadzony, uważam, jest dla nas ogromnym znakiem.
Czy to jest łatwiej znosić własną chorobę, gdy obcowało się z ludźmi chorymi, jako ich opiekun, jako ich wsparcie?
Ja cały czas z nimi, że tak powiem, obcuję.
Ksiądz dalej pracuje, jest aktywny.
Oczywiście, jestem dyrektorem hospicjum i do pani przyjechałem z hospicjum i zaraz tam jadę. To jest hospicjum w Pucku, wybudowane ze środków tylko i wyłącznie społecznych. Czy mi to pomaga w pracy z chorymi?
To, że ma ksiądz teraz to doświadczenie własne?
Na pewno nie przeszkadza. Chociaż kilka razy złapałem się na tym, że w głowie się licytowałem, kto ma poważniejszą sytuację, to nie, że staram się tego nie eksponować.
Mhm. Mhm.
Oczywiście moi pacjenci wiedzą, że jestem chory. W niektórych przypadkach to pozwala skrócić dystans, ale ja tego specjalnie nie robię. Ja do nich przychodzę jako kapelan, a nie jako chory.
A księdza to osłabia w księdza osobistym zmaganiu się z chorobą, że ksiądz zna jakby to środowisko tak dobrze?
Wręcz przeciwnie. Wręcz przeciwnie, to mnie uskrzydla, to mnie nakręca.
Mhm. Mhm.
Nie wyobrażam sobie życia bez hospicjum, nie wyobrażam sobie życia bez chorych. I bez pracy, bez czuwania przy umierających, bez takiej bardzo ważnej, ale najprostszej księżowskiej posługi wobec tych, którzy ten świat opuszczają.
Ksiądz, słysząc taką informację, że może po 14 miesiącach umrzeć, musiał myśleć o tym, jakie będą księdza dyspozycje jako pacjenta w momentach ostatnich.
Ja to mam w głowie. To jak gdyby to jest ze mną cały czas. Tutaj jeszcze chciałem powiedzieć o takim oswajaniu strachu. Ja popełniłem także błąd, bo każdy choruje w moim chorowaniu psychicznym, każdy choruje po swojemu i w tych pierwszych miesiącach tak bardzo na zimno matematycznie te 14 miesięcy potraktowałem i zacząłem tak odliczać tydzień po tygodniu, tydzień po tygodniu i mnie łapał taki zwierzęcy strach.
Mhm. Mhm.
Taki zwierzęcy, potworny strach, ale później musiałem się właśnie ogarnąć. Powiedziałem, machasz rękoma, to jest taka metoda Simontona, czyli z myślenia życzeniowego na myślenie zdrowe, czyli na to, co się dzieje tu i teraz. Jesteś, oddychasz, nic cię nie boli, myślisz, gadasz, to przestań marnować czas, tylko się zabierz za siebie.
Mhm.
I to mnie nauczyłem się obsługiwać własne emocje i te takie paroksyzmy, te napady strachu były coraz rzadsze, a właściwie już teraz nie zdarzają się w ogóle.
Mhm.
I tak mówiłem, i to zaczyna mnie coraz bardziej ciekawić i kręcić i rajcować i to, czyli to życie, to co przede mną.
Mhm.
Jeżeli będzie taka sytuacja, że będę bardzo cierpiał, to ufam mojemu zespołowi, bo chcę umierać w moim hospicjum albo w moim domu, pod opieką mojego hospicjum. To na tyle ufam profesjonalności mojego zespołu, że oni mnie tak poprowadzą, że to będzie łagodnie i sprawnie. Oczywiście jak każdy chciałbym być świadomy do końca. Zresztą Kościół ustami bardzo mądrego papieża Piusa XII powiedział, że można pozbawić kogoś świadomości tylko z najpoważniejszych przyczyn.
Więc jeżeli jakieś najpoważniejsze przyczyny nastąpią, takie, że inaczej nie będzie można ochronić mnie przed bólem, przed jakimś takim bólem czy jakimś innym potwornym cierpieniem, to jestem pewien, że i moi najbliżsi, i mój zespół zdecydują się na tą śpiączkę terapeutyczną, która może także przyspieszyć moje odejście, ale to nie jest eutanazja. Różnica między tym a eutanazją polega na intencji. Gdybym temu samemu pacjentowi podał leków przeciwbólowych zbyt dużo lub zbyt szybko w celu usunięcia go choćby o sekundę, to byłbym winien eutanazji. Ale jeżeli robię to zgodnie ze sztuką tylko po to, żeby go chronić przed cierpieniem, a on w tym momencie umiera, to on nie umarł na skutek podania tych leków, tylko on umarł na skutek postępu choroby. Śmierć nie musi być straszna. A śmierć jest oczywistością. To nie na darmo kochana, wspaniała poetka, proszę zwrócić uwagę, że osoba określająca się jako osoba niewierząca, pani Szymborska, powiedziała: rodzimy się bez wprawy i umieramy bez rutyny. Dlatego sami się przez te dwie tajemne bramy narodzin w jedną i narodzin w drugą musimy przycisnąć. I dlatego się trochę boimy. Ale ja widziałem mnóstwo pięknych, wspaniałych odejść i śmierci, nawet takich, które były niemalże radosne. Wydaje mi się, że śmierć może być piękna, że tamta rzeczywistość może być niezwykle kręcąca. Ja ją sobie bardzo dynamicznie wyobrażam, nie jako jakieś banalne śpiewanie w wieczności Alleluja albo jakieś banalne kotły ze smołą, tylko to jest bardzo rzeczywista, taka dynamiczna rzeczywistość, która jest albo wzrostem szczęścia geometrycznie, albo niestety wzrostem cierpienia i nienawiści i samotności.
To ja na koniec tylko księdzu życzę, żeby ten niezwykły patron, ksiądz Popiełuszko, dalej był tak odważny i zaskakujący, <laughs> żeby teraz poprowadził ku zdrowiu księdza i ku kolejnym próbom trudnym.
Bardzo dziękuję. Na ile go znam, to taki będzie. Ja zresztą bardzo lubię wszystkich niszowych błogosławionych, bo im zależy na cudzie. Więc ja jestem idealnym kandydatem.